Siemanko, z tej strony Wiktornex, a dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z Papa Pizzeria. Ogólnie już e, ostatnio grałem jakieś trzy dni temu. No ogólnie miałem lekką przerwę od nagrywania, trochę sobie popykałem w inne gry. No i dzisiaj pójdziemy sobie do Papa Pizzeria. Oczywiście jak zwykle na samym początku pokazuję wam, że nie gram na innym save'ie czy coś. No i mamy dzień piąty, no i mamy nową osobę. Ogólnie dowiedziałem się o bardzo fajnej opcji y, od Grześka, w sensie jak oglądałem jego odcinek, że nie muszę y, pizzy wyciągać i ją skończyć, tylko mogę ją odstawić na później. Mogę kilka pizz naraz na przykład robić. To jest dobra. I ogólnie pytał mi się też Grzesiek, czemu ja to wszystko tak dokładnie robię. A ja ci powiem, lubię dokładność. Jestem tak dokładny we wszystkim. W sensie w ułożeniu na przykład czy coś. Nie zawsze, ale w większości przypadków. Aha, i po dwa, czyli tak. Dobra, into oven. Już idzie. Kolejna babka. Chodź tu. Cztery papryczki, osiem, sześć oliwek znaczy. E, Czas nawet niezły i obcięcie takie zwykłe, więc możemy już zacząć robić. Raz, dwa, trzy. W sensie nie jestem taki aż dokładny, ale jak widzę taką jakąś niedokładność, którą mógłbym poprawić, to mnie szlag trafia, więc dlatego jestem taki dokładny. Grzesiek, jak cię <laughs> to interesowało tak bardzo. E, jak tam ogień u tego pana? Nie tak zły, dobra. To możemy lecieć. U Kopera będziemy zaraz mieli... E, u Kopera zaraz będziemy mieli pełny e, srebro, więc super, to mi się podoba. Lecimy, cyk, cyk. U niego pizza jest bardzo prosta. E, I okej, która pizza się najpierw zrobi? Muszę pamiętać, że mogę tutaj... Dobra. To jest tak, jeden, dwa, trzy. Tu jest jedynka, tu jest dwójka, a tu jest jeszcze trójka pod tym. Poczekamy, nawet jeżeli ktoś będzie czekał na kasie, to tam może chwilę dłużej poczekać. Cyk. Dobra. Ta też się zapiekła. I ta też się zapiekła. Dobra. Chodź tu. Sześć. Czas, no spory. I obcięcie takie. E, dobra, idziemy na obcięcie i obcinamy tutaj tą pizzę. Oczywiście nie musi być ona jakoś mega prosta, tak żeby składniki były dobrze zrobione. Chyba lekko krzywo. Taylor. Uuu, jednak nie krzywo. Pięknie. Na setkę w końcu. Kolejna pizza to jest ta. Lecimy od razu. Fajne jest to właśnie. Jak tam koper? Na pewno źle uciąłem. O! O, Star Customer, fajnie. Ale myślałem, że źle uciąłem, a tu ucięcie mam idealne. Eee, to tutaj mamy. Pyk. Będziesz musiała chwilę poczekać. To to tam był, nie pamiętam już. Finish order. Jak tam Maggie?
Jeśli ona będzie musiała. No ucięcie nawet. Bardzo fajnie. Na razie idzie bardzo super. Ani razu chyba nie miałem błędów w ułożeniu. Więc wydaje mi się, że to i tak spoko. Może sobie będziemy tak układać. E, nie wiem, co to jest tak naprawdę. Niech mi ktoś powie, co to jest na pizzy. W sensie ja nie kojarzę, bo nie jadłem pewnie czegoś. Chyba że to są kawałki kurczaka. Jest to jakaś możliwość, co nie? Czyli ja mówiłem na kawałki kurczaka gówno. Czyli teoretycznie zawsze jem gówno. <laughs> Nie no, żartuję. Ale zawsze praktycznie jem e, kurczaka. Kingsley już jest naszym star customerem. Pyk, no i ładnie. Dobra, robimy po kolei tę pizzę. Make pizza. sześć, sześć pepperoni, czyli robimy coś takiego, coś takiego. Ciekawy jestem, kiedy w końcu będę miał e, wszystkie, wszystkie. Into oven. Dobra. Pyk, piątka. Robimy e, cztery. No może być kurczak, co nie? Powiedzmy, że to jest taki kurczak. Chociaż nie wiem, niech ktoś napisze w komentarzu. Pewnie już widzę Grześka, który pisze w komentarzu, że to jest coś innego. Pięknie, pięknie. Teraz zrobimy tak i lecimy z oliwką. No niestety niektórzy tu troszkę dłużej poczekają, przez co na pewno będę miał stracone procenty za czekanie. Ale od razu możemy... Ja tu już jestem normalnie pros, ja tu tak w sekundę robię pizzę. Ja zawsze tak ósemki układałem. Widziałem u, u Grześka, który inaczej układał te ósemki. Okej, okej. To pepperoni, dobra, to jednak się ma dłużej. Które jest takie? To jest bardzo krótkie. Eee, Okej, wszystko jest poniżej, więc tylko na to muszę na razie patrzeć. Teoretycznie. A to? To są te pieczarki, dobra. Cyk. No i patrzymy dalej na ogień, wiecie, bo wolę... Albo wiecie co, zdążę już pociąć. Tak mi się wydaje. Więc cyk, cyk. Jak tam? Jest! Seta. Pięknie. W końcu. Tylko szybko na ogień. E, tu już będzie, tu też już będzie. Tu już jest ogień, tu też zaraz będzie i tu będzie. Co będzie szybsze? Najgorsze jest to, że któraś mi się w końcu spali niestety. Ja się podpali troszeczkę, tak jak nie powinno być, no. O, idealnie. Dobra. Więc robimy tą, to jest ta. I robimy cyk. Tylko żeby mi się zamówienia nie pomyliły. Kiedyś pamiętam, że jak byłem mniejszy i grałem, to mi się zamówienia pomyliły. No, długo musieliście czekać. Ale Big Pauline niedługo będzie miał u nas wszystkie gwiazdki. Kolejna jest ta pizza. Nie wiem, czy ona nie za długo się piekła. Teraz tak pomyślałem, ale chyba nie. Chyba idealnie wyciągnąłem ją z pieca. Jedyne za co to pewnie za czekanie będę miał. Oczywiście, że tak. No i za ucięcie, ale to ucięcie jest, nie jest takie ciężkie, tylko po prostu trzeba to wy-, wymasterować, co nie? Bo ucięcie zawsze jest takie oka dupy rozpić, co nie? Na, my na, ja na przykład jak jem pizzę, to prawie zawsze jest idealnie, co nie? No i mamy kolejnego Star Customera. Czyli już mamy trzech Star Customerów, tak? Czekajcie.
Siedmiu dzisiaj było klientów, bardzo fajnie. Dzisiejsze napiwki. Totalnie mamy aż dużo kasy. Jak tam? Szósta ranga, subcio. Będziemy mieli nową osobę. Jest to Sui. Więc dobra, lecimy. Ja się napiję wody. Ogólnie takie odcinki typu właśnie Papa Pizzeria nie mam jak montować i nie ma sensu montować, bo teoretycznie nie mam co tu montować tak naprawdę, bo wszystko, wszystko co się robi w Papa Pizzerii to jest właśnie robienie pizzy. Na dole coś pewnie będzie, oczywiście. Jeszcze coś? Nie. Czas dosyć niezły i pocięcie takie, którego najbardziej nie lubię. Ale możemy już zacząć. Mucha tu mi lata. Dobra, złapałem ją. Czekajcie. Patrzmy. Widzicie, mamy jeden, dwa, trzy mamy. Dobrze powiedziałem. Więc dobra, robimy pizzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa. Ja wolę sobie zawsze liczyć, bo się okaże potem, że tak naprawdę źle policzyłem. I nieraz mi się tak zdawało, jak byłem młodszy, że źle policzyłem. Dobra. Siema, Tim, Tim, zapomniałem twoje imię niestety. Ja nie pamiętam wszystkich imion, tak jak Grzesiek. Grzesiek to już tam w ogóle gra tyle pewnie w te gry, że on to pamięta wszystkie postacie na pamięć. Na sto procent tak jest. Nie powiesz, że nie, Grzesiek. Bo widać, że już po prostu używasz tych imion tak intuicyjnie. Dobra, bierzemy na ogień. Jest ktoś? Nie ma na razie. Możemy sobie to ustawić tak, jak powinniśmy, czyli to tu i to tu. Ta pizza się szybko piecze, ale to przez to... O! Jak szybko przyleciała normalnie, prędkość światła. Maggie pamiętam, że właśnie cięła najprościej, więc będzie łatwo pociąć jej składniki. Sześć oliwek, czyli robimy coś takiego, coś takiego, coś takiego. I nie, serio nie wiedziałem, zapomniałem w sensie, kiedyś pewnie wiedziałem, jak byłem młodszy, ale nie wiedziałem, że da się kilka pizz okładać, odkładać na zapas, nie? Żeby je potem ciąć i ja po prostu jestem debilem, ale dobra. To mamy tutaj, więc możemy to obok tutaj zostawić. Pana dziadusia. Walliego nigdy nie miałem chyba na sto procent. Zawsze coś mi przeszkadzało, żebym zrobił dobrze Walliemu. E, to był właśnie mój problem. E, o! Dobrze. Możemy już ją sfiniszować tak naprawdę. Tą pizzę. Pewnie będzie słabe pocięcie, coś tak czuję. Oczywiście, że tak, ale dobrze. Super. No i dobra, lecimy. Baking, making. E, dobrze się wszystko piecze, tak, tak. Tu zaraz się upiecze, więc na razie dziedziusiowi nie będziemy robić. Bo się zaraz upiecze. Już ktoś czeka, czeka, ale dobra. To musisz jeszcze chwilkę poczekać. Idealnie. Teraz na ognisko i teraz tą wyciągniemy, potem przyjmiemy zamówienie i robimy od razu pizzę dla Pana Dziadziusia, nie pamiętam, jak on się nazywa. Ja mam dysleksję do imion, więc po prostu mam znikłą pamięć do imion, wiecie. E, I okej, te już są zrobione praktycznie, więc tutaj sobie będziemy ustawiać te, które już praktycznie zrobiliśmy. E, kolejnie Marty, który jest naszym oddanym klientem. Ja już praktycznie pamiętam, ja mam, nie wiem czemu, ale mam dysleksję do imion, ale na przykład do... I okej, no dobra, już po prostu wydamy, nie, to jest ta. Cyk. Maggie, jak tam? Pięknie! Nawet nie musiałaś długo czekać, chociaż musiałaś, ale widać, że nie jesteś aż taka szybka. No i dobra, lecimy. To jest tak, tak. O, słabo podcięte jest niestety team. Ty zawsze przynosisz takie... Ale dobra, mamy kolejnego Star Customera, to mi się podoba. Eee, ktoś czeka na pewno. No i dobra, to już jest ostatnia osoba. Na pewno będę miał na czas bardzo źle. Oczywiście, że czas jest taki. Dobra, zaczynamy oczywiście po kolei, żeby nie było, że tutaj kogoś dyskryminuję. Czyli robimy coś takiego. Ja zawsze coś takiego robię, bo o wiele łatwiej mi się tak kładzie. Dobra, układamy ładnie. <laughs> Muszą być ładnie. Nie no, ja mam po prostu takie, wiecie. O Jezu, jak ja słabo ten poukładałem, dobra. Into oven, dobra, lecimy z kolejnym zamówieniem, to będzie piąte. Make pizza, no i robimy raz, dwa. Chociaż śmieszy mnie, chociaż dziwi mnie to, że nie ma w tej grze czegoś takiego jak na przykład robienie ciasta do pizzy. W sensie na przykład jest do taco, yy, oglądałem u, u, oglądałem właśnie u Grześka, że tam ogólnie się robi mięso i tutaj na przykład nie ma tak, że się robi oliwek czy coś, nie? Więc takie coś mogliby wprowadzić. E, zaraz się coś ugrzeje, tak, zaraz się te dwa ugrzeją, więc sorki, ale... To to było? E, to był Big Pauli, Big Pauli właśnie. Big Pauli musisz niestety poczekać chwilę na swoje zamówienie. Dobra, poczekamy. Już, już. E, jak tam? Ta się ma upiec, która to jest? To jest ta, okej, ona się będzie długo piec, więc możemy od razu tą zrobić. E, raz, dwa, trzy, cztery. E, i teraz te kawałki kurczaka. Nie wiem, czy to są kawałki kurczaka. To nie wygląda mi na kawałki kurczaka, ale okej. Into oven. E, no i dobra, układamy to tak. Może już potniemy którąś? Właśnie. Ta będzie naj, najłatwiejsza do pocięcia, więc myślę, że możemy od razu pociąć. Jak tam Kingsley? Długo musiałeś czekać na sto procent. Mhm. Tam ci będą mieli jeszcze gorzej. Chociaż oni pewnie będą mieli lepiej, bo wcześniej przyszli, wiecie o co chodzi. Jak tam? Ogień? Nie spaliło się? Ani to, ani to się nie spaliło. Uf. Dobra. Teraz ogień. Jak tam?
Już? Chyba już tak, teraz już. E, więc dobra, możemy ciąć. E, to jest ta. Robimy coś takiego, robimy coś takiego, robimy coś takiego. Czuję, że rozmieszczenie tych jedzenia nie będzie dobre. Jest na sto procent. Ej, cały czas mam sto procent, to jest fajnie. To jest tak, w sensie ja się nigdy praktycznie nie starałem. To jest to? Nie, to jest to. Jedna osoba <laughs> poczeka troszkę dłużej niestety. Czy wy też tak mieliście, że na przykład czasami czekaliście na pizzę dłużej, a czasami krócej? W sensie dziwne tak. No sto procent nadal. Big Pauli, ucieszony, bardzo fajnie. Ile dni zrobiliśmy? Dwa, więc myślę, że, że tutaj akurat nie będzie problemu. Pamiętam, że w ostatnim odcinku źle pociąłem, w tym w, w ogóle nie pociąłem. Widzicie? No, dlatego właśnie robiłem ich ostatni, bo najmniej stracili procent na tym. No i mamy waiting jest najgorszy. Cięcie jest kolejne. Pieczenie, no i oczywiście topping mam na sto procent. Napi- niech ktoś napisze w komentarzu, czy zawsze miałem sto procent, czy kiedyś się jednak pomyliłem, bo nie jestem pewien. Ale dzisiaj dużo napiwków. Siódma, siódma ranga. Dobrze. Kontynuujemy i Alan. Alana nie znam niestety. Ale dobra, to będzie ostatni dzień i myślę, że w kolejnym odcinku pójdziemy na kolejne dni. Każdego będziemy robić po kolei. I tak zakończę grę. W sensie tu można grać do upadłego, ale ja chyba wolę właśnie grać tak, że zrobimy każdego na sto i tyle. Masz dwa pepper, cztery pepperoni, cztery kawałki. Czas taki spory i ucięcie, którego nienawidzę. Okej, już cię nie lubię. <laughs> Nie ma to jak na kogoś patrzeć, już cię nie lubię, bo, nie, bo źle cię potnę. O ty gnoju. Nie no, żartuję oczywiście. Eee, dobra, cyk. Ja, ja nie wiem, jak ktoś tak tnie pizzę. W sensie, kiedykolwiek ktokolwiek dobrze pociął tego typu pizzę, to jest ciężkie pociąć prosto. Ale dobra, mamy pewnie kolejną osobę. Oczywiście Big Pauli, który, którego zrobiliśmy no prawie na sto procent. cztery T. No niestety dysleksję do już nawet nie pamiętam. Alan chyba się tamten nazywał, prawda? Tak, tamten się nazywał Alan. Dobrze pomyślałem. To będzie się długo piekło, więc myślę, że bez problemu możemy tutaj zacząć robić Big Pauliego pizzę. E, cyk, cyk. Ta nowa myszka mi się mega podoba, bo dzięki niej o wiele bardziej suwam. Wally, którego ostatniego robi, ostatnio robiliśmy. Teraz będziesz pierwszy. No i nie dziwię ci się, że przyszłeś wcześniej, skoro wczoraj praktycznie... E, jak tam? O, fuck. No to ta będzie do wyrzucenia, co nie? Nie. Stop, stop, stop. Czy mi się pizze pomyliły? Tak, mi się pizze pomyliły. To jest ta, dobra, uff. Uratowana. Dobra. Jak tam? Okej, mamy Sui. Su. Nie wiem, jak się czyta jej imię. Nie umiem po angielsku czytać imion. Ona chyba miała takie pocięcie, no, takie też, którego nie lubię. Ale to już moja wina. Eee, elo dziadziuś. Cyk, cyk.
Ej, czeka ktoś? No to poczekasz, ok? Musisz niestety poczekać. E, stop, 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 stop. Która to była pizza? Ta to była pizza, ok. To zaraz ją wyciągamy, więc lepiej nie robić innych pizz. A ta gdzie? A na pocięciu, dobra. Już? Tak, już. Ale to najpierw potniemy tą. E, to jest ta. I to mamy pociągnąć w każdą stronę, czyli robimy coś takiego, coś takiego, coś takiego i coś takiego. Ale krzywo, dobra. Sorry Big Pauli, ale troszkę krzywo dzisiaj. Krzywo mam łapę. Cały czas znowu sto, super. I robimy oczywiście pierwsze teraz zamówienie, które było najdłuższe. Jak na razie. Już krzywo naciąłem, ale dobra. To już krzywo natniemy. Pierwszy raz Alan przyszedł, więc mamy nadal sto procent. Ale nadal dobrze się cieszy. Niestety będę miał za waitinga bardzo dużo. Na pewno już dużo osób czeka. O Jezu, trzy osoby. O, mega lul. Dobra, najpierw bierzemy zamówienie, a potem robimy. O nie, na pewno już się spaliła. Znowu. Stop. Ta. Yy, niestety. Przykro mi, ale będziesz miał robioną od nowa. Będziesz za długo czekał. Oj, oj, oj. Czekanie jest chyba najgorsze w tej grze. W sensie nigdy nie wiadomo, ile jakaś postać musi czekać, co nie. Mnie to irytuje. Dobra, będziemy mieli aż sześć pizzy do ogarnięcia. To jest ciężkie, bo niektóre pizze... To ja bym najpierw zrobił tę pizzę i tę. Potem na przykład zrobiłbym tą, bo ona się zbyt długo by robiła, wiecie? Zbyt dużo osób czeka. Taylor, ty chyba krótko chcie-, chciałeś, prawda? Czy ty najdłużej chyba? A nie, krótko, no to dobra, najpierw ciebie i tego typcia zrobimy. Najpierw ro-, robię Taylora, żeby mieć chociaż u niego sto procent. Postaram się. E, i dwie. Czyli tak i tak. Into oven. Teraz to i lecimy. Oczywiście jak zwykle. U ciebie pamiętam, że zrypałem z pocięciem, więc nie chcę popełnić jeszcze raz tego samego błędu. Teraz zrobimy dziadziusia, bo on zbyt długo już czeka na tą pizzę. On zaraz umrze z głodu. <laughs> Wiem, że te postacie nie umierają z głodu, ale wiecie, tak se mówię zawsze. Dobra, cyk, cyk. E, te mają... Dobra, ta już się ugrzała. Jeszcze ta. Możemy przelecieć, iść do robienia następnych pizz. Ok, to już zrobiliśmy, to już zrobiliśmy i to już zrobiliśmy. Więc lecimy teraz z tymi. E, która jest... Ta może być. Make pizza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Najgorsze pocięcie i to jest najgorsze. I dwa, czyli raz, dwa. I to oven, dobra. Tym razem poczekamy, nie chcę tego zepsuć znowu. Maggie ma kolejne ciężkie.
Dobra. E, I tniemy. Pocięcie tutaj jest takie, czyli to jest to. I tniemy to najprościej jak możemy. Najgorsze będzie to czekanie. Długo będzie czekanie na sto procent. Coś czuję, że nikt nie będzie miał sto procent czekania. Taylor na pewno... No właśnie, jeden procent. Gdzieś tu uciekł. Ajajaj. Kolejna to będzie pizza ta. Czyli tniemy już ją, tak? Niektórzy pewnie będą już mieli po pięćdziesiąt procent, no bo tyle czekać na pizzę. Też bym tyle nie chciał. Pięknie. Nie tak źle. Oczywiście, o, jak już szóstka ma tyle czekania, to taka trójka, to teraz będzie miała z pięć procent dosłownie. Nie no, może nie aż tak, ale bardzo mało będzie. Jak tam? sześćdziesiąt jeden, a jeszcze nie tak źle. O, łapka w górę. Naj-, najgorsze jest to czekanie niestety, ale myślę, że to się da jakoś przeżyć. E, czy ja coś robiłem? Dobra, uff. O nie! Spaliła się. Uuu, to będzie ciężkie. Dobra, robimy. Make pizza. Jeszcze nie ogarniałem aż tylu ludzi, więc ciężko mi tu ogarnąć wszystkich naraz. E, więc dobra, lecimy coś takiego. Dobra, szybko te, teraz lecimy z prędkością światła into, into oven. Dobra, robimy coś takiego. Cyk, make pizza. Lecimy z czteroma. Cyk, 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 cyk. E, teraz oliwki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Into oven. Dobra, robimy coś takiego. Cyk, make pizza. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ale urwanie głowy dzisiaj widzę w tej robocie. <laughs> Dobra, robimy coś takiego. Into oven. Dobra, czekamy. E, to jest tutaj. To jest też tutaj, a to jest tutaj. Ja tak zawsze sobie robię, żeby poukładać, które czasy do których. E, czyli pepperoni będzie dłużej. Uuu, no na pewno już długo czekają, zbyt długo. Ajajaj, to będzie ciężkie. E, tutaj się zaraz, ta i ta się zaraz upiecze, ale ta się chyba szybciej upiecze. Chociaż ja bym le-, jedną albo lekko spiekł, albo nie, żeby tamta była dobrze zrobiona chociaż. Już? Już. E, tak. Tak. Poczekamy jeszcze na tą i wszystkie potniemy na sam koniec. Czas będzie bardzo słaby, czuję, że wszystkie będą łapeczki w górę niestety, więc ty też zostaw taką łapeczkę w górę, jeżeli filmik ci się podobał. A jeżeli chcesz być zadowolonym klientem, to myślę, że like w górę to nie będzie dużo. E, tutaj oczywiście potniemy idea-, idealnie powiedziałem. No, co jest? Jak ja nienawidzę właśnie tego czasami. Pamiętam, że jak byłem mały, to mnie to wkurzało, że, że jak tnie, to mi nie tnie. Pięknie. Nie aż tak długo czekała. Teraz będzie na pewno to, właśnie, tak wiedziałem już. Maja być wróżbita Maciej. Coś czuję, że ułożenie tym razem będzie słabe.
sto procent nadal. Lol. Serio? Cały czas mam sto procent? Mając tak słabe ułożenie? Wow. To moi klienci mnie naprawdę lubią. Jak tam Penny? Znaczy Penny. trzydzieści trzy. No to słabo bardzo. Ty musiałeś najdłużej czekać, bo spaliłem swoją pizzę chyba dwa razy albo raz. Więc dobra, no waiting siedemdziesiąt cztery procent, bardzo słabo. Nie, nienawidzę właśnie tego w tej grze. Ale to na tyle. Myślę, że poszło nawet spoko. Więc kolejny odcinek jutro. Kontynuuję. Mindy. Mamy Mindy, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!